Donald Tusk, mówiąc o tym, że Polski nie będzie obowiązywać pakt migracyjny, zwyczajnie jak zwykle, jak to on, kłamie. Michał Moskal ujawnia dokumenty pokazujące, że polski rząd, czy polskojęzyczny obecnie rząd, szykuje się na przyjęcie wielkiej fali migrantów i potwierdza to kanclerz Olaf Scholz, który podczas debaty przedwyborczej wprost mówi o tym, że tak naprawdę do Polski wjedzie każdy, kogo Niemcy tam wyślą. Tuskowi wyszło w sondażach, że kwestie bezpieczeństwa i kwestie migrantów są niezwykle ważne. Dlatego teraz ich przekaz się skupia na tym. Ale wszyscy musicie pamiętać, co Tusk i jego ludzie mówili, kiedy był kryzys na polsko-białoruskiej granicy. Co mówili, kiedy poprzednio rządzili? Że wszystkich by najchętniej wpuszczali.
One. We are doing everything we can in order to keep our cities open, tolerant, and progressive. And that's the way forward. And don't you worry, we will be back, and Poland will be as open, as democratic, tolerant as it used to be. Thank you.
Że zgodzili się wówczas na relokację i teraz też się godzą na relokację, bo przez cały ten rok Niemcy podrzucają sobie tutaj koło granicy, czy wzdłuż polskiej granicy, kogo chcą. I Polska nic z tym nie robi. Tak samo nic nie zrobią, jeśli Niemcy będą chcieli przerzucić kilkaset tysięcy nielegalnych migrantów, którzy u nich stanowią problemy. Problemy z bezpieczeństwem, no bo przecież te napaści, gwałty, morderstwa są tam na porządku dziennym.
Powiedzieliśmy tak, jesteśmy gotowi również pomóc siedmiu tysiącom osób.
A teraz mają być na porządku dziennym w twojej miejscowości. I ofiarą mają padać już nie niemieckie, francuskie dzieci czy starcy, tylko polscy. W Polsce dzieci mają być atakowane na ulicach miast. Od was zależy, czy przegnamy tych barbarzyńców antypolskich od władzy. Pierwsza tura jest w maju. Musicie się wszyscy zmobilizować. Jeśli wygra Rafał Trzaskowski, to nie będzie już bezpiecznej Polski. A w dalszej perspektywie po prostu nie będzie Polski.